Witam Państwa ponownie na kolejnym z dzisiejszych wykładów. Będziemy kontynuować spór pomiędzy Polską a Krzyżakami. Tutaj warto zaznaczyć, że po śmierci Jagiełły na tronie zasiadł Władysław z Warneńczykiem, który niestety zginął śmiercią tragiczną podczas wyprawy przeciwko Bisurmanom w roku tysiąc czterysta czterdziestym czwartym. A to była dość niefortunna śmierć, ponieważ mm, szarżował na sułtana tureckiego. Niestety jego koń się potknął. Władysław spadł prosto pod nogi Janczarów. Janczarzy to była taka elitarna formacja turecka. Tym e, wychowywani byli z niewolników, z, tam brano w niewolę tam chrześcijańskie dzieci, nawracano je na islam i tam sułtan był ich jedynym panem, tak? Oczywiście sułtan i Allah. Mm. Tu z Warneńczykiem warto, żebyście pamiętali o kilku tam kwestiach, typu, że on nie był formalnie wielkim księciem litewskim, to jest dosyć istotne. I do tej pory historycy zastanawiają się, warto było, czy nie warto. Odwrót byłby lepszy chyba, jak mówi Rapsod o Warneńczyku. Czy było warto? Z punktu widzenia pragmatyki politycznej nie, z punktu widzenia romantycznej legendy tak. Tyle w temacie. Na tronie po śmierci Warneńczyka zasiada Kazimierz Jagiellończyk, widoczny tutaj na obrazie. Kazimierz Jagiellończyk, jedni powiedzą, że był to władca wybitny i będą tutaj stawać rejtanem w obronie tej postaci. Inni powiedzą, że był to władca przeciętny. Ja powiem, że tutaj wyjątkowo, nie lubię tego określenia, ale w tym przypadku ono pasuje, że prawda leży po środku. No ani on nie był jakiś tam bardzo, bardzo wybitny, ani ten tam nie był tam strasznie zły, tak? Po prostu był, był jaki był. Natomiast za jego panowania miała miejsce, mm, ośmielę się powiedzieć, najważniejsza wojna z zakonem krzyżackim. Mm, bo tak jak Wielka wojna z zakonem krzyżackim połamała krzyżakom zęby trzonowe, tak wojna trzynastoletnia połamała im kły. W związku z czym nie mieli już jak ugryźć naszego państwa, nie mieli już jak później, oczywiście próbowali kąsać, tak, ale to kąsanie było, no jak ktoś szczerbaty nas próbuje ugryźć, to mniej boli niż jak osoba z, ze zdrowym uzębieniem, tak. E, dobrze. I teraz jedziemy do e, wojny trzynastoletniej, czyli tego najważniejszego konfliktu mm, piętnastego wieku w polskiej historii. Bo zaznaczam, tak jak Państwo widzieli, wojna, Wielka Wojna z Zakonem Krzyżackim, mimo iż w sposób pra-, pra-, praktyczny tam pomogło osłabić zakon, tak dyplomatycznie ten pokój toruński był raczej kompromisem niż zwycięstwem, tak? Po takiej bit-, po takim zwycięstwie, jak, jakim był Grunwald, nie zyskaliśmy w zas-, prakty-, praktycznie nic tam. Teoretycznie jakieś tam drobne, mm, troszeczkę na plus dla nas wyszło, ale był to pokój zdecydowanie przegrany. Zresztą e, w polskiej tradycji dyplomacja nasza przeważnie była, oczywiście zdarzały się szlachetne wyjątki, natomiast to, co do zasady na tych polach dyplomatycznych to my przeważnie tam nie za dobrze sobie radziliśmy. Zresztą historia Państwu to pokaże. I teraz przechodzimy sobie do roku tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego, czyli wybuchu wojny trzynastoletniej. A może dokładnie sobie jeszcze troszeczkę się cofniemy wstecz. O, znaczy cofnąć się wstecz, po prostu cofniemy się, przepraszam. Eee, i, tu, i teraz od tego pokoju toruńskiego do w zasadzie wybu- samego wybuchu wojny relacje polsko-krzyżackie były złe. Obie strony, obu stronom nie podobał się ten pokój. Obie strony liczyły na ponowne rozdanie kart. Natomiast e, sytuacja w państwie zakonnym zaczyna się pogarszać, bo tak jak na początku mm, piętnastego i pod koniec czternastego wieku e, było to sprawnie zarządzane państwo, sprawnie administrowane państwo, nowoczesne państwo, mm, które miało dość duży potencjał. Tak teraz ta sytuacja wewnątrz państwa zakonnego bardzo mocno się pogarszała, co doprowadziło do kryzysu gospodarczego w tamtym państwie. E, oczywiście jak kryzys, jak się skarb pustoszeje, to podnosi, podnoszą podatki, a jak się podnosi podatki, to jest zasada, że im wyższe podatki, tym ludzie mniej szczęśliwi. I w pewnym momencie przekroczyli pewną barierę wysokości tych podatków i ludzie już byli bardzo, bardzo nieszczęśliwi. Mówiąc delikatnie, mówiąc tak dosadnie, byli po prostu źli. Dodatkowo zakon prowadził no, fatalną politykę celną. W związku z powyższym te przychody były bardzo mocno ograniczone i przez to, przez to stracili swój potencjał i narazili się na, na przyszłe, na wydarzenia, które miały nadejść w przyszłości.
Mieszczaństwo, tutaj mieszczaństwo miast pruskich oraz ta pruska szlachta była coraz bardziej wrogo nastawiona do zakonu, do tego stopnia, że w roku pańskim tysiąc czterysta czterdziestym, czyli mm, dochodzi nam do, czy jeszcze, zwróćcie uwagę Państwo, że przy, jeszcze przed Jagiellończykiem, to jest bardzo istotne, dochodzi do założenia e, tak zwanego Związku Pruskiego, to sobie podkreślcie. Mm, oczywiście zakonowi się to nie podobało, że powstaje jakiś niezależny od nich związek na terenie ich państwa. Komu, komu by coś takiego się podobało, szanowni Państwo? E, oczywiście tutaj e, zgłoszono sprawę do sądu cesarsko-papieskiego, który nakazał rozwiązać ten związek. Mm. Tak, ja wiem, że to brzmi zabawnie, że krzyżacy zwracają się do sądów, tych samych sądów, których wyroków nie uznawali wcześniej, tak? Ale to jest no, takie troszeczkę prawo Kalego, tak? Kali, Kali ukradnie krowę, to jest źle. Znaczy dobrze, Kalemu ukradną krowę, to jest źle. Mm. Idąc dalej, mm, Krzyżacy bardzo zirytowali się na ten Związek Pruski. Dodatkowo nałożyli na nich kontrybucję wojskową, karną. Mm, w efekcie dochodzi do otwartego buntu i wybucha powstanie. Związek Pruski mm, skierował się już do nowego polskiego króla, czyli Kazimierza Jagiellończyka, o udzielenie pomocy e, powstańcom e, poprzez przyłączenie Prus i Pomorza Gdańskiego do Polski. Mm. I to był taki bezpośredni casus belli wybuchu wojny trzynastoletniej. Casus belli, czyli ten powód do wypowiedzenia wojny, tak? No. szóstego marca tysiąc czterysta pięćdziesiątego czwartego roku Pomorze i Prusy stają się częścią Polski i wybucha wojna z zakonem krzyżackim, często nazwana wojną, wo, wojną pruską. No tutaj bardziej fachowe jest użycie określenia jednak wojna trzynastoletnia. Zapamiętajcie nazwę wojna trzynastoletnia, bo będziecie pamiętać, ile lat trwała ta wojna. W związku z czym to Wam pomoże w nauce. Idąc dalej, jak przebiegała sama wojna? I, i źle, i dobrze. Przyznam szczerze, że była to jedna z niewielu znanych mi wojen w historii Polski, którą pięknie zwyciężyliśmy, nie opierając się na sile polskiego żołnierza, a dzięki sprzyjającym okolicznościom. No, nasz nieszczęśliwy kraj w swej długiej i trudnej historii a raczej dość rzadko zawdzięczał coś sojusznikom, No, ta szczególnie historia najnowsza pokazała, że ci sojusznicy nasi to różne podejście mieli do nas. Natomiast tutaj było troszeczkę inaczej. Mm. Tutaj było odwrotnie niż zazwyczaj. No, polski żołnierz, dokładnie polski szlachcic, wykazał się e, totalnie, mm, totalnie, totalnie e, niebojowy. E, przykładem jest pospolite ruszenie, które rusza z Wielkopolski. Pospolite ruszenie to jest, była kwestia taka, w tamtym czasie, przypominam, nie było czegoś takiego jak wojsko regularne. W razie zagrożenia król zwołał pospolite ruszenie, czyli ogół szlachty, głównie czyli osób, osób zobowiązanych, czyli potom, czyli tego, co się przekształciło z rycerstwa, do obrony swoich ziem. No tutaj w zasadzie można w tym okresie jeszcze mówić rycerstwo szlachta. Eee, po prostu rycerze to byli szlachetni urodzeni, więc powiedzieć na rycerzy szlachta to też nie jest coś złego. Pospolite ruszenie postawiło królowi warunek, że ruszą na wojnę, jeżeli wyda im przywilej. Ten przywilej wydano, wydano w obozie pod Cerkwicą, stąd nazwa przywilej cerkwicko-nieszawski. I ta sama szlachta ruszyła pod twierdzę krzyżacką w Chojnicach i zostali tam, no dostali tam dość sromotnego łupnia. Czyli wywalczyli sobie przywilej, a następnie przegrali e, bitwę. E, ta przegrana była dla Polski dość dużym ciosem. Po pierwsze, no sam fakt, że przegraliśmy. Po drugie, no, w tych Prusach zaczęto dość krzywo patrzeć już na Polaków. No, oni mieli nam pomóc, a przychodzą i przegrywają. Czyli to, to takie, takie, takie słabe coś. I chyba, chyba ci Krzyżacy, jak oni tych Polaków jeszcze parę razy tak złoją, to my będziemy mieć problem, panowie, więc trzeba będzie coś pomyśleć, żeby tak nie było. A tutaj mm, Krzyżakom na pomoc ruszają Duńczycy. Flota Duńczyków zostaje pobita w pięćdziesiątym szóstym roku niedaleko wyspy Bornholm. E, tu walka była toczona e, pomiędzy Duńczykami a kaprami gdańskimi. Mm, rok później wojska polskie podchodzą pod Malbork i go zdobywają. Zapytacie jak? Czy użyto katapult? Nie. Armat? Drabiny może jakieś obleżnicze? Nie. Zagłodzono ich? Nie. Generalnie ci z Was, którzy słuchali mnie na początku, zanotowali drobny szczegół, że skarbiec krzyżacki świecił pustkami. Szanowni Państwo, jak się krzyżacy opierali się głównie na wojskach zaciężnych, zresztą Polacy w dużej mierze też. Wojska zaciężne to najemnicy, czyli osoby, które się zajmują wojaczką, płacisz mi, to będę walczył.
E, I zawierają, zawierają kontrakt z danym państwem. E, co ciekawe, przeważnie ci najemnicy byli dosyć mm, lojalni, to znaczy e, to nie, w żaden sposób nie wyglądało tak, że mamy armię najemników, ktoś zapłacił im kwotę X, to ja przyjdę, mówię, zapłacę wam dwa iks, jak przyjdziecie na moją stronę. No i najemnicy tak nie robili, ponieważ wi- wiadome było, że jeśli by tak zrobili, to już później nikt by ich nie zatrudnił, bo kto wiarołomców zatrudnia, tak? E, ale tutaj była sytuacja inna. Czescy najemnicy stanowili załogę Malborka, tylko że Krzyżacy im dość długo nie płacili. I to Krzyżacy złamali warunki umowy. W związku z tym ci Czesi nie czuli się w obowiązku być wiernym wiarołomcom i zgodzili się za opłatą odstąpić zamek. I w ten sposób wojska polskie zdobyły ten zamek. Czyli po prostu kupiliśmy. A cieka- ciekawa sprawa, jak, jak Państwo widzą. E, takim naj, mm, e, najważniejszym momentem wojny, takim punktem zwrotnym była w sumie bitwa pod Świecinem. Dowodził tam Piotr Dunin. E, tutaj warto zaznaczyć, że niestety nie wygraliśmy dzięki Wojsku Polskiemu, dzięki bitności naszej, czy odwadze naszego żołnierza, a wygraliśmy ją dzięki właśnie wojskom zaciężnym. E, I to właśnie te wojska zaciężne e, rozgnio- rozmiotły mm, Krzyżaków. Mm. Jedziemy w takim razie. Sama bitwa miała w roku, miejsce w roku tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim. Rok później flota krzyżacka zostaje rozbita na Zalewie Wiślanym. Rok później, czyli w sześćdziesiątym czwartym, rozpoczynają się rokowania pokojowe. Rokowania pokojowe Rokowania pokojowe trwały do sześćdziesiątego szóstego roku. Owocem tych rokowań był drugi pokój toruński roku tysiąc czterysta sześćdziesiątego szóstego i ten pokój był już dla Polski korzystny. Więc pamiętajcie, pierwszy to był taki, a drugi to ok. Do Polski powraca Pomorze Gdańskie, ziemia chełmińska, ziemia michałowska. Ponadto przyłączona zostaje, przyłączona zostaje, przyłączona zostaje Warmia, Malbork oraz Elbląg. Czyli jak widzicie Państwo, e, powiedzieć, że ten pokój był dobry i korzystny, to jakby nic nie powiedzieć. Tak? Bo dzięki temu pokojowi Polska odzyskała dostęp do morza. Ok? I zwróćcie uwagę, po jakim czasie.
Jak, po, jak Krzyżacy Łokietkowi to Pomorze Gdańskie odebrali, tak dopiero za, jego, za Jagiellończyka udało się nam to odzyskać. E, I te wszystkie ziemie, które wymieniłem, czyli Pomorze, ziemia chełmińska, Michałowska i tak dalej, a tutaj na, map, na mapce Państwo macie na, widocznie na slajdzie, e, nosiły nazwę Prus Królewskich, ok? E, pozostała część państwa zakonnego od tej pory była nazywana Prusami Zakonnymi. E, stolicą Prus Zakonnych został Królewiec. E, I od tej pory te Prusy Zakonne stały się lennem Królestwa Polskiego. My jak będziemy sobie omawiać jeszcze historię powszechną, to się Państwo nie bójcie, wyjaśnię, co to są te lenna, ten feudalizm i tak dalej. W, dużej, w dużym skrócie każdy mistrz zakonu krzyżackiego był od tej pory zobowiązany składać hołd królowi polskiemu. Bardzo ważnym, ważnym skutkiem jest tutaj też ta kwestia właśnie, że Krzyżacy utracili w zasadzie swoją niezależność, suwerenność, tak? Od tej pory już nie mieli aspiracji do tworzenia silnego państwa. Oczywiście Krzyżak, Krzyżacy cały czas knuli przeciwko Polakom. Oni tam się próbowali dogadywać z Moskwicinami i tak dalej. No, z różnym skutkiem. Te wojny jeszcze trwały z Krzyżakami. Natomiast to już było takie mikropaństewko, które jak, histo- jak historia pokazała, no, kąsało i szczekało cały czas, ale jakoś tam porządnie nie ugryzło, na szczęście. No, niestety finał naszych zmagań z zakonem krzyżackim jest no, tragiczny. Ciężko sobie wyobrazić, że można być takim ignorantem geopolitycznym, jakim był nasz nieszczęsny Zygmunt Stary. Przyjął hołd pruski od wielkiego mistrza, o którym się będziemy wspominać. I zamiast totalnie zniszczyć to, co zostało i wchłonąć te resztki państwa krzyżackiego, on sobie Lenno utworzył. No Lenno, które później się uniezależniło od nas, a następnie złożyło propozycję rozbiorów naszego państwa. Też bardzo ważna kwestia tutaj. To jest taki smaczek, co prawda, ale Zygmunt Stary, mimo, mimo że był władcą katolickim, utworzył pierwsze państwo heretyckie. Co ciekawe, to jest mu do tej pory wypominane przez kręgi osób katolickich. Wracając. Chciałbym, żebyście Państwo zwrócili uwagę na trzy nazwy, jakie często się Wam mylą, jeśli chodzi o zadania maturalne. Po pierwsze, Prusy książęce, Prus, Przepraszam, Prusy, Prusy królewskie, Prusy zakonne i Prusy książęce. Mamy trzy nazwy, tak? I teraz Prusy królewskie to te ziemie, które powstały po, e, po drugim pokoju toruńskim, tak? Prusy zakonne to to, co było, co pozostało, pozostało Krzyżakom po tym pokoju. Prusy książęce natomiast to nazwa państwa zakonnego, które powstało po e, hołdzie Prus, tym słynnym hołdzie pruskim z roku pańskiego tysiąc pięćset dwudziestego piątego, ok? To jest dość, dość subtelna różnica, natomiast y, ważna. E, idąc dalej, warto tutaj sobie mm, powiedzieć, e, odpowiedzieć na pytanie, co dalej, tak? Mm. Krzyżacy przestali stanowić y, fundamentalne zagrożenie dla państwa polskiego. Mm. I teraz y, mogłoby się wydawać, że stosunki z Litwą mogą osłabnąć, natomiast przypominam, że od Unii y, y, od y, Unii, Unii y, w Horodle y, trwał proces polonizacji szlachty litewskiej, w związku z czym już w tym momencie ta odrębność była, ta niezależność była, z tym, że e, nikt nie miał już interesu w tym, żeby te państwa się od siebie roz, e, oddzieliły. Ok? Mm, I teraz w zasadzie e, to byłoby tyle z wojen polsko-krzyżackich e, na ten moment. E, w następnym wykładzie porozmawiamy sobie mm, o rządach ostatnich Jagiellonów e, i po ostatnich Jagiellonach przejdziemy sobie do historii powszechnej, <clears throat> następnie do e, omówienia najważniejszych zasad ewolucji ustroju państwa polskiego. Na tym momencie dziękuję Państwu za wysłuchanie wykładu na temat wojny trzynastoletniej i zapraszam na następny odcinek. Dziękuję.